Cześć i czołem, witajcie na moim drugim odcinku na tym kanale. Dzisiaj będę otwierać paczuszkę. <laughs> Tutaj mam taką paczkę. Dobrze, otworzyłam już tą paczkę i ogólnie powiem, że ja zamówiłam trzy pet shopy i zaraz zobaczycie jakie. Tam, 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 żyrafa! Nie mam żyrawki żadnej w swojej kolekcji, więc idealnie. Otworzyłam już ją, jest taka na wielkość i jest mega ładna. Jakaś przybrudzonka ma mała, ale postaram się to domyć, jak się uda. Ale jest po prostu piękna. Piękna. Następne to taki kotek. Też nie mam takiego kształtu kotka, więc otwieramy. On jest śliczny. Boże, jakie piękne. Po prostu ideał, śliczny. I ostatnie. Owieczka! Boże, jakie chciałam owieczkę! To będzie też moja pierwsza w kolekcji. Miałam kiedyś ale fake, ale teraz miałam taką ładną, oryginalną. Taka urocza i piękna. Po prostu cud mus ideał. Więc tak wyglądają moje wszystkie trzy pet shopy. Najbardziej mi się chyba podoba ta owieczka i ten kotek, ale ta żyrafka też jest cudna po prostu. Więc piękne, piękne, 10 na 10. Chcesz, żeby więcej było takich filmików, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję, to już na tyle, pa pa!